Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym dniu rozważań. Z listu do Efezjan, drugi rozdział, wersety od 17 do 18. A przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzyście daleko, i pokój tym, którzy blisko, bo przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. DuchŚwięty skleja różne pęknięcia i podziały, jakie występują wśród ludzi. Jeżeli ktoś żyje w Duchu Świętym, nie może od razu traktować drugiej osoby jak wroga, nie znając dobrze tego człowieka. Trzeba zawsze najpierw podchodzić do niego z miłością i pozytywnie patrzeć na tę osobę. Duchu Święty, zjednocz nas w Twoim Kościele, zjednoczonym Twoją miłością. Amen. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i DuchŚwięty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do jutra.